Z buta, z buta wjeżdżam, z buta, z buta wjeżdżam, Benz, witam, witam widzowie, fajnie. Gangster się bawi spinnerem tego typu. Zobaczcie. Tego typu. Hmm. Gangster nie ma co robić teraz tego typu i się spinnerem bawi. Żarty żartami tego typu. Chciałem widzowie fajnie też poinformować, że widzę, że zamawiacie pozdrowienia, tak jak mówiłem widzowie fajnie. Przedłużę wam przez na tydzień na zamówienie na pozdrowienia, bo widzę, że yy, zamawiacie te pozdrowienia, co nie już mi przychodzą tego, żebym zrobił wam zamówienie na pozdrowienia. Robię, na kanale są tego typu. Bardzo się z tego cieszę, że was to ruszyło, sumienie widzę, widzowie fani. I po prostu mam nadzieję, że yy, będzie dobrze, git majonez, jak się mówi, widzowie fani, po prostu musieliście dostać takiego dobrego strzału ode mnie, widzę, tego typu. Przedłużam wam oficjalnie na tydzień na zamówienie pozdrowienia. To jest wasza nagroda, widzowie fani. Jestem miły, widzicie? Tego typu. A no właśnie, trzeba mnie to szanować, widzowie fani, a nie wyzywać nas i inne rzeczy. Dla was to robię, bo mam dobre serce dla was. Mimo to, że nas wyzywacie, ale nie jestem chamem jak wy, widzowie fani. Przez tydzień macie jeszcze możliwość zamawiania, pozdrowienia, życzenia. Dostajecie ode mnie nagrodę za to, że zamawiacie non stop te pozdrowienia. Tylko pamiętajcie, nie straćcie tej szansy, bo stracicie, będziecie później płakali. Mam nadzieję, że nie stracicie tego i mam nadzieję, że będziecie non stop sobie zamawiać. Przez tydzień możecie zamawiać. Cały tydzień macie do zamówień na pozdrowienia. A teraz pobawię się spinnerem tego typu z nudów. A nie, zapomniałem się. Trzeba chyba obiad zrobić, widzowie fani. Mm. No właśnie. Trzeba się przebrać, chyba mi się wydaje. Zaraz wracam, bye bye. Już jestem, wyglądam normalnie, tego typu. Robimy sobie obiad, widzowie fani. A co będzie na obiad? Mówię tam na pozdrowienie, że kluski z sosem robię sobie. Tu mamy jeszcze sos, widzowie fani. Trzeba, tak jak się mówi, wykończyć.
To nie ma sensu, żeby to leżało. Widzowie fani. O, jest to pora obiadowa. Widzicie, widzowie fani, jak się ze mną się da dogadać, to i macie przyjemność, nagrodę. Wystarczy trochę po, posłuchać mnie, to co ja przekazuję wam, i przesłuchać zrozumieniem. O, pa, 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 pa. A nie, a nie mówić, że wszystko wiecie, a przy przeproszeniu gówno wiecie. Tak, tak mówię ogólnie. Ja wiem, że was to denerwuje, że powtarzam, ale inaczej nie mogę wam przetłumaczyć. Nie mam jak wam przetłumaczyć, że macie do mnie, ale tylko później o to chodzi, że wy macie do mnie, ale, ale miejcie też do siebie, widzowie fani, ale nie do mnie. Bo ja wszystko robię, żebyście mieli dobrze, a nie źle. Tylko trzeba chcieć, jak się mówi. Dobrze. No właśnie, to jest podstawą. Tak mówię, widzowie fani. Ja nie robię wam ani krzywdy, ani nic. Staram się coś dla was zrobić, ale jak wy macie to przypuszczenie gdzieś, to jak mam tutaj dla was coś robić? No zastanówcie się. No właśnie. Się musicie sami zastanowić.
No właśnie, widzowie fani. Ja nie, nie chcę nic złego zrobić dla, dla was. I tak staram się z całej siły coś dla was robić. Ale wy jako widzowie fani niektórzy nie dają mi tej szansy. Później macie do, dookoła błędy, jesteście obrażeni na cały świat. Ale to nie to, że e, bo wy myślicie, że my robimy wam na przykład. Nie robimy wam na przykład, tylko wy robicie nam na przykład. My staramy się coś, a wy macie to gdzieś. To tak nie może być, widzowie fani. Ja też jestem człowiekiem. Mimo to, że jestem znanym youtuberem, to nie znaczy, że trzeba mnie gnoić, przeproszeniem. Albo kodę. Nie powinniście nas gnoić, a gnoicie nas. No to sorry, no. Coś nie tak jest. Ja wiem, że byście chcieli wszystko. Wszystko rozumiem. Tylko takim sposobem to właśnie tracicie. Właśnie takim sposobem tracicie wszystko. Zamiast, zamiast się dogadać, to robicie wszystko odwrotnie. Później macie do nas pretensje, że coś. Musicie się nie nauczyć. My też jesteśmy ludźmi, jak wy, widzowie fani. To nie jest, że tylko wy. My też jesteśmy. A, a to, że my się wybiliśmy na YouTubie, to, że jesteśmy znanymi osobami wszędzie, gdzie się nie pojedzie, tego wszystko rozumiem, ale musicie zrozumieć nas. My też się staramy z całych sił. Dlatego waszą nagrodą to jest, że przez tydzień macie możliwość sobie zamawiać pozdrowienia, bo to jest wasza nagroda. A warto właśnie posłuchać i zrozumieć troszkę. A będzie, jak się mówi, git majonez.
Ja wiem, że wy macie jakieś tam żale do nas, tego, że my tak was traktujemy dziwnie, że tego. No ale tak powiedzcie sami. Jakbyście nas nie wyzywali, to byśmy nic o was nie mówili złego. No. No prawda. Ja wiem o tym, że prawda was zawsze będzie bolała. Bo prawda zawsze boli. No ale z mojego punktu widzenia nieraz to wy sami robicie taką pętlę nienawiści. O, pętlę nienawiści. To wy robicie taką pętlę nienawiści w kierunku do nas. Nie to, że my do was, bo my staramy się z całych sił. My staramy się z całych sił coś dla was robić. Pamiętajcie o jednym, że trzeba szanować robotę. Dzięki wam, widzowie fani, ten film się dobija non stop. Mimo to, że były te wcześniejsze problemy z starym kanałem, żałuję trochę, że tak się stało, że dziesięć tysięcy subów poszło, ale to się zdąży nabić. I tak dziękuję widzowie fani, że tysiąc coś, tysiąc dwieście siedemdziesiąt dwa albo siedemdziesiąt sześć, nie, nie pamiętam tego, ale coraz więcej tych subów wchodzi. A no właśnie, bo jak ja się staram z całej siły coś dla was robić, to starajcie się nas wysłuchać. Wy też musicie doszanować to, że i tak spędzamy z wami też czas. Dzielimy rodzina, dom i dla was. Staram się z całej siły coś zrobić. No ale jak wy tak nas traktujecie, to później macie do nas pretensje, żale, yy, inne rzeczy, że my was nie doszanowujemy tego. Doszanowujemy, tylko wy nie chcecie tego od nas. Tylko odpychacie nas. A my też chcemy. No właśnie, coś jest za coś. To już nie to, że w jedną stronę, w dwie strony idzie.
No ale co? Może was to ruszy, przemyśli was to. Bo mówię, no widzowie fani, staramy się z całych sił coś dla was robić. Ale jak wy tak nas tak, przepraszam, macie to gdzieś nas, no to co, no, no, no to, to po co mamy coś robić dla was? To po co mamy coś dla was robić, widzowie fani? Jak wy macie to, przeproszenie gdzieś. To dla was robimy. Właśnie. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Krę-, fajnie się kręci, szybciej. Chłopałem. A no właśnie, każdemu może spaść. Też chwyt jest dobry. Tak jak mówię, widzowie fani, szanujcie nas, a będzie git majonez. Tego typu. I tak dużo robimy dla was. Mocno wykręciłem. No, ciekawy jestem. Ile minut kręcenia się zrobiło, bo bardziej rozkręciłem jego. Jak widzicie. Jeszcze się kręci skubany. On jest dobrze wyważony, widzowie fani, dlatego tak fajnie się kręci. On jest dobrze dobrze wyważony i dobrze, dobrze można wykręcić jego. Bardzo ładnie. Bo tamte mam spinnery, ale tamte jakoś te nie wykręcę tak jak ten, tego wykręcę bardziej.
To jest dobre łożyska są. Sprawdźcie, ile, ile wykręciłem jego. Musicie sprawdzić. Ale przypuszczam, że tylko wykręciłem. Przypuszczam, że duż, dłużej wykręciłem jego. Ale sprawdźcie, bo najpierw nie ma stopera. To sobie sprawdźcie, ile wykręciłem. Ho, ale poszło. Jak się mówi? Łobabę. Sosu nie ma. Coś takiego. Ja lubię coś takiego, widzowie pani. Jak widzicie, wymieszać. Niech to postoi, a przez ten czas pozmywam naczynia. Widzowie fajnie. Wiadomo, po sobie trzeba sprzątać, jak się mówi. Bem, bem, bem.
Trzeba po sobie posprzątać wszystko. Spinner kładę na bok, bo on jest nieprzydatny na teraz, bo teraz będzie obiad. A widzicie, widzowie fani? No jutro do szkoły, do pracy. Mm, łoba będę się mówi, widzowie fani. A cóż, takie życie, no i niedługo młodzież będzie miała wakacje. No właśnie. Ła. Aż się głodny robię, widzowie fani, jak to widzę. Trzeba rozdzielić, widzowie fani. Tylko inaczej rozdzielimy sobie. O. Jest tego już mało. O. Jak się mówi? Życzę wam smacznego. Z buta, z buta wjeżdżam, z buta, z buta wjeżdżam, ben, ben.